Hej. Nagrywam to słabym sprzętem. Zwykłe marketowe słuchawki i telefon średniej klasy. Robię coś takiego pierwszy raz. A jak wiecie, pierwsze razy bywają trudne. Liczę więc na wyrozumiałość. Wiem, w dzisiejszych czasach nawet matka samotnie wychowująca dziecko nie może liczyć na wyrozumiałość. Ale matka mojego dziecka nie będzie wychowywać go samotnie. Może to was przekona. Najpierw opowiem coś o sobie. Jestem Łukasz. No i tyle powinno wystarczyć. Każdy zna jakiegoś Łukasza, więc resztę możecie sobie dopowiedzieć. Jakby połączyć ich wszystkich w całość, to dalej nic nie będziecie o mnie wiedzieć. Nie stary, nie brzydki, nie niski, nie gruby. Nieskromnie powiem, że to nie o mnie. Mam ze 100 osobowości, a żadna nieleczona. Inny Łukasz na śniadanie, inny na kolację. Kolacji czasami nie pamiętam, ale o tym może innym razem. Inny w pracy, w domu, jeszcze inny metr od posesji i 10 i 100 kilometrów. I się zastanawiam, czy też tak macie? Ja mam tak, że jeden Łukasz robi kanapki i 5 minut później drugi nie chce ich już jeść. Trzeci segreguje śmieci, a czwarty ich nie wynosi. Piąty mówi, że jak spadło, to niech leży. No chyba że nie mi spadło, to wtedy trzeba podnieść. Już się pewnie wam rysuje w głowach jakiś obraz mojej osoby. Powoli, spokojnie. Weźcie temperówkę, bo się wam te kredki pościerają. Tyle tego jest. Jestem bardzo wyjątkowy. Nikt nie jest tak wyjątkowy jak ja. No nie ma drugiej tak wyjątkowej osoby. No chyba że każdy inny człowiek na ziemi. Mnie to lekko denerwuje, bo nieraz słyszałem słowo wyjątkowy, kierowane do, no może nie do mnie, ale gdzieś tam w serialu do kogoś. To słowo, jak i wiele innych, nic nie znaczy. Bo jaki wyjątkowy? Jak każdy jest wyjątkowy, to wyjątkowość staje się powszechna, czyli niewyjątkowa. To jakby powiedzieć, że ktoś jest wodny czy tapczanowy. Co to wnosi? To daje Marek jesteś wodny. I teraz wiemy, że ów Marek jest wodny, co nas posuwa w znajomości jego osoby dokładnie o 0 metrów. Chociaż słowo wodny może znaczyć mokry, śliski, rozmiękczony, nasiąknięty, więc mówi więcej. A co nam mówi o Marku słowo wyjątkowy? Mi nic. Dobra.
Ja jestem zwykły Łukasz, choć w pracy zwą mnie Pumba. I tego się trzymajmy, bo miałem na to jakiś wpływ. Wyboru imienia niestety nie pamiętam. Ciekawi dlaczego Pumba? Nie, nie jem robaków, trawy, kory, chociaż zdarza mi się zjeść jaja czy małe ssaki. Czyli w sumie padlina, bo żywych nie jadam. Muszą być obrobione przez promienie słoneczne lub ich równoważnik. Patelnia, grill, prąd, gaz. No nie surowe i jeszcze nie w trakcie rozkładu. Może to dziwne dla guźca, ale moja Pumba odmiana tak ma. Po prostu jestem dość krępy i często gadam bzdury. No i przyjąłem się do pracy z wysokim, szczupłym chłopakiem i wszędzie chodziliśmy razem, bo ja mam jakieś fobie społeczne. A on był moją tarczą. Tworzyliśmy nierozerwalny zespół, co się po 6 tygodniach trochę rozszedł, a później całkiem rozpadł. Bez wyraźnego powodu. Zwolnił się. Nie to nie moja wina. Dostał ofertę z tych nie do odrzucenia. Inni mają fart, a ja jestem Pumba, co innym szczęście przynosi. W ryjku. A sama, jak je widzi z daleka, to boczkiem, boczkiem, żeby nie dotknąć i hop w jakieś nieszczęścia i się pluskamy. Dopóki nie jesteś artystą, pseudo nie wybierasz sobie sam. Więc jeden z kolegów rzucił, że wyglądamy jak Timon i Pumba i tak już zostało, chociaż Timona już nie ma. W pracy, bo tak to jest, tylko że w innej. I ja się pytam tego kolegę, co wymyślił nam pseudonimy, żeby go sprowokować, zakłopotać. No wiadomo, że który z nas to Pumba. No ja się tak domyślałem, że ja, no chyba że on ogląda jakąś inną bajkę, gdzie Pumba był szczupłym, przystojnym brunetem, więc po moim pytaniu zmieszał się, strasznie widać zrobiło mu się głupio, jednak nie skłamał i wystawiając się na moje niezadowolenie, czekał na odpowiedź. Wiadomo, mogłem się domyślić i on na to liczył. I się domyślałem, że chodzi o mnie, ale ja nie lubię niedomówień. Zawsze mogę się źle domyślać. Każdy się pomylił nieraz. Połóż tu, gdzie jest tu, dokładnie wie tylko wydający polecenie. Choć nie zawsze. Albo połóż tam. Jest na dole, przynieś. To. Wsadź tam. I tu się najbardziej zdziwiła, a błąd to tylko jakieś 4 centymetry. Już widać, jak niedomówienia.
Mogą stać się przykre i bolesne oraz generować nieoczekiwane rezultaty. Apeluję więc o jasne i precyzyjne komunikaty. Zatankuj paliwo, jest to diesel, wlew po prawej stronie. Zapomnisz słowa diesel, mimo że robiła to nieraz i jeździsz na benzynie. Albo nie powiesz, gdzie klapka od wlewu, to ci pistoletem auto porysuje. Zrobi z niego jamnika szukającego lisiej nory po twoim nowym lakierze. Lepiej mówić precyzyjnie, czego się oczekuje. Jeżeli chce się to dostać. Możesz poprosić o rękę, a dostajesz babę do domu na stałe. Trzeba uważać, zwłaszcza że za babą po domu często chodzą dzieci. Ach, te dzieci to niesłychana radość. W sensie cieszysz się, jak ich nie słyszysz. Ale spokojnie, tylko do czasu, bo zaraz jakiś tajemniczy powiew wiatru sunie ci po ramieniu i wzbudza taki niepokój. Ale taki z tych niepokoi, że musisz wstać i iść sprawdzić, bo cię zeżre od środka. I sprawdzasz. A to nie poker, gdzie jest ograniczona liczba kombinacji, gdzie wynik w jakimś stopniu jest możliwy do przewidzenia. To ruletka z nieskończoną liczbą opcji, tych okienek z liczbami i kulką. Z 8 lat budowałem dom. Zanim się tam wprowadziliśmy, nie żeby był skończony, ale już mieszkamy. Mnóstwo pracy, czasu, wyrzeczeń, stresu, pieniędzy. Kto się budował, wie, zwłaszcza metodą gospodarczą. Co, ja nie poukładam paru desek, a na to dachówki? No, mniejsza z tym. Ściany malowałem chyba z miesiąc. I coś jest dziwnie cicho. Nie słyszę syna. Jest niepokój. Idę do syna, a tam dwulatek, co dopiero się nauczył chodzić, otworzył kredki i zamiast na kartkach, to na panelach rysuje. To jest do zaakceptowania. Jakoś przeżyłem. Miał jednak też mazaki. Tak ogólnie, to kto kupuje dziecku mazaki i zostawia niezabezpieczone w zasięgu ręki, gdy dziecko jest same? No, mam nadzieję, że już z nami nie mieszka. No i oczywiście podłoga. Przestała mu wystarczać. I z mazakami poszedł na ścianę. Jego radosnej twórczości nie zamalowałem. Obiecałem jednak, że kolejne malowanie będzie robił już sam. I ze 4 lata słowa dotrzymuję. U mnie słowo droższe pieniądze. Już wiecie, że mam syna. Można się więc domyślić, że mam żonę. Ale ja nie lubię niedomówień. Tak, mam żonę. Jeszcze. Każdego dnia, gdy uda mi się wrócić z pracy przed nią, co jest niezwykle rzadkie, bo razem dojeżdżamy. A w sumie to do niedawna dojeżdżaliśmy. Tak więc każdego dnia wypatruję jej powrotu przez okno. A ona przybywa. Cały czas przybywa. Dzień po dniu przybywa. No trudno.
Chociaż syna przywozi. Jakby nie przyjechała, to ja bym musiał po niego jechać. No tak, wiem to na pewno. Dziecko trzeba odbierać z przedszkola, bo to nie jest przedszkolna opieka całodobowa. To nie szpital, chociaż pełno tam chorych dzieci. No, nie chciałoby mi się, ale jak trzeba odbierać, to trzeba. Zawsze skrzętnie wypełniam obowiązki. Chociaż jestem leniwy, ale nie głupi. I zawsze tak kombinuję, by tych obowiązków generować jak najmniej. Optymalizuję dowolne procesy. Zamiast zakupów i gotowania jem catering. No i co, że niedobry? Ale jaka to oszczędność czasu, który mogę poświęcić na oglądanie seriali ze szklaneczką czegoś zimnego lub cokolwiek innego. Wkoło domu mam kostkę, żeby nie kosić trawnika, a kawałek trawy, który przynależy do mnie, a graniczy z sąsiadem, bez płota, kosi on albo jego syn, bo powiedziałem szwagrowi, że zaoram to i asfalt wyleję, chyba że on chce trawę, no to niech kosi. No tak, mieszkam obok szwagra, ale nie ma co zazdrościć, nie piję. <laughs> Nie no, żartuję. Po prostu po drugiej stronie mieszka teściowa. I weź tu teraz zaproś obcą kobietę do domu pod nieobecność żony. I tu jest miejsce dla cateringu, że niby przywiozła, weszła, bo się coś nie zgadzało, ale mamy mało czasu. Czujne oko zerka. A co ten samochód tak długo tam stoi? A co, ona weszła? A czemu? No, nie ma łatwo. Nie no, nigdy nie zdradziłem żony. Jeszcze. Na pewno słyszeliście, że w delegacji to nie zdrada. Ale ponadto 100 kilometrów od domu to nie zdrada i za pieniądze to nie zdrada. Więc dojeżdżam, wyłącznie powyżej 100 kilometrów, biorę opłatę i daję delegację do podbicia. Chętne pisać. Jak już pisałem, nigdy nie zdradziłem żony. Jesteśmy razem z 9 lat po ślubie i z 20 razem. Nie chcę liczyć dokładnie, bo to dla mnie trudny temat. Także drogie panie, tanio nie będzie. Mam wymagania. Obie ręce i obie nogi. No chyba że buzia bardzo ładna, to może być sama głowa. Co, za mocne? Dla każdego coś miłego. Część Łukaszy we mnie krzyczy i buczy, a część klaszcze na stojąco. Tak to już jest. Co wy lubicie? Narkotyki? Alkohol? Sport? Może książki? Ja nienawidzę biegać. Wiem jednak, że to fantastyczne na poprawę wydolności.
A bardzo by mi się to przydało. Tylko tak na dworze to za zimno, za ciepło, zapada. To kupiłem bieżnię. Mam gdzie postawić, to czemu nie? Taką z tańszych, ale nie jakiś badziew. Jest do niej apka, miejsce na tablet i ponad miesiąc, przynajmniej 2 razy w tygodniu na niej, no nie biegałem, ale chodziłem i coś tam na telefonie oglądałem. W międzyczasie jakoś to szło no z miesiąc. Cały czas szukałem też butów do biegania. Po miesiącu znalazłem. Jak to kogoś interesuje, Under Armour Infinity Elite Black. I są bardzo w porządku. Raz je miałem na nogach. To było jak zaklęcie, jak talizman ze złym czarem. Jakiś przeklęty. Od tej pory, gdy miałem biegać na bieżni, w tych butach, działo się zawsze coś, co zmieniało moje plany. Obstawiam, że zaklęcie rzucił producent, by zaoszczędzić na serwisie i taniej sprzedawać. Więc jak coś, mam mało używaną bieżnię na sprzedaż i raz noszone buty. Odbiór osobisty mogę pomóc znieść. I moja kariera biegowa została wstrzymana. Pewnie do zimy, zobaczymy. Ale kupiłem rolki. Miesiąc je wybierałem. Sprawdzałem typy, parametry. 3 czy 4 koła. I wiecie co? No. I jeżdżę. Raz, często nawet 2 razy w tygodniu. Kiedyś jako dziecko dużo jeździłem. Ogólnie dużo wtedy robiłem. Teraz raczej siedzę. Dużo siedzę. Przypomniało mi się, jak kiedyś z kolegą wybrałem się na jego pierwszą wycieczkę, przejażdżkę na rolkach. No coś więcej niż chodnik koło bloku. Niedaleko jest most, czyli spora górka i na niej ładna asfaltowa, długa trasa. No to jedziemy. Na rowerze nieraz jeździliśmy tamtędy, ale na rolkach nie jest jak na rowerze. Oj nie. Tam jest jakoś więcej tych kółek i każde ma swoje życie, humory, łożyska. A na samym moście są takie łączenia. Jakieś czasami takie kratki w asfalcie i my je jakoś wtedy o tym nie wiedzieliśmy. Co prawda jadąc w górę mijaliśmy takie, ale kto by pomyślał, że przy jeździe w dół też mogą się pojawić, a co więcej mogą być problemem. Minęliśmy na szczycie, gdzie górka ledwo co opadała, jedną kratkę. To był sygnał ostrzegawczy. Zlekceważony. Wiecie, co się stało, ale i tak wam opowiem, bo nie lubię niedomówień. Druga kratka była zdecydowanie niżej i zdecydowanie bardziej w dół. I o ile ja zamknąłem oczy i jakoś to przejechałem, to po otwarciu nie było obok kolegi.
Wprawdzie słyszałem jakieś szuranie, ślizganie, takie tarcie całego ciała i boku rolek o asfalt. Potem była trawa i róże i na koniec barierka wstrząsochłonna. Od wewnętrznej strony, czy z zewnętrznej. No zależy, czy dla nas, czy zdziwionego kierowcy, który jednak się nie zatrzymał, by pomóc. Ja dojechałem do końca górki, bo ciężko się hamuje, i wdrapałem się z powrotem na górę, pozbierać to, co z kolegi zostało. Nie no, żyje. Jest cały, ale rolek już więcej nie założył. Więc nie mam z kim jeździć i zapraszam chętnych na przejazd. Najlepiej ponad 100 kilometrów stąd. Dobra, wystarczy na pierwszy raz. Tak wyszło dłuższe niż planowałem. Tyle pracy, a nikt tego nie doceni. Udowodnijcie, że się mylę. Pozdrawiam.